E, witam w kolejnym odcinku. Jeszcze pozostaniemy sobie w klimatach solvera siwave. Oczekuję jeszcze na tą paczuszkę z Chin, a teraz sprawdzimy sobie, jak zachowują się różne płaszczyzny odniesienia. E, czym jest płaszczyzna odniesienia? Płaszczyzna odniesienia jest jednym z elementów linii transmisyjnej. Nią, jak sama nazwa wskazuje, wraca sygnał. No i właśnie, na logikę wydaje się, że to musi być masa. I tak, co się zresztą okaże, masa jest najlepszą płaszczyzną odniesienia. Ale w sumie jak sobie weźmiecie kabel koncentryczny i go ob- obetniecie, czy coś tam, no to on tak czy tak będzie miał te, tą swoją impedancję charakterystyczną, prawda? Na impedancję, na impedancję charakterystyczną wpływa nam w zasadzie, no co, no przewodnik, czyli metal i dielektryk. Czyli również można by prowadzić sygnał względem zasilania. I tak, zgadza się, jednak jest to obarczone pewnymi restrykcjami i oczywiście no, masa sprawuje się na wyższych częstotliwościach dużo lepiej. Ale no właśnie byłem ciekaw, o ile lepiej, na jaka częstotliwość jest tą częstotliwość jest tą częstotliwością graniczną. No dobrze, mamy tutaj kolejny taki schemat symulacyjny w Altiumie. Po raz kolejny rezystory są tylko do doczepienia portów, one nie biorą udziału w symulacji, ich wartości, tylko sama geometria. I tak, przypadek A. Ścieżka na topie, która nam referuje do poligonu masy na warstwie drugiej. Chciałby się powiedzieć przypadek B, ale przejdziemy sobie, tu jest przypadek D. Ścieżka na skraju płaszczyzny odniesienia. Byłem ciekaw, czy to coś złego się dzieje, czy też nie. Sygnałem. Przypadek B. Ścieżka na botobie, na botomie, którym, której warstwą odniesienia jest poligon zasilania. A tu mamy kondensatory odsprzęgające sto nanofarad. Po sto nanofaradów one są. Ich model wygląda tak. E S R sto pięćdziesiąt mililimetrów, sto nanofaradów pojemności i E S L jeden przecinek dziewięć nanohenra. To jest od Kemeta jakiś taki, jakiś taki zwyczajny kondensator, który, którego dostaniecie wszędzie w sumie. Dobrze, wracamy. Teraz przypadek C.
Ścieżka, która jest, która przechodzi w zasadzie przez nieciągłość i referuje do dwóch płaszczyzn zasilania. Tak się nie powinno w sumie robić, bo w siwave tego nie widać, ale to już można powiedzieć, że jeżeli używacie płaszczyzny zasilania jako warstwy odniesienia, to musi być to zasilanie, które wytworzyło sygnał, czyli jeśli na przykład jakiś mikrokontroler, no mikrokontroler to może trochę za wolny, ale no dobra. Sygnał. Jeśli mikrokontroler ma trzy i trzy wolta, no to może, no to sygnały od niego mogą referować albo do masy, albo do tego zasilania trzy i trzy dziesiąte wolta, prawda? Bo i tak on musi spłynąć do masy przez pojemności. I przypadek E, ostatni. E, ścieżka, znaczy zmiana, dwukrotna zmiana płaszczyzny odniesienia, dwie przelotki, większość ścieżki na topie i na bottomie. A i tutaj przelotka jeszcze występuje nam na krawędzi, blisko krawędzi dwóch płaszczyzn zasilania. Tu mamy co? Płaszczyzny trzy, trzy i pięć. To są tylko nazwy, one nie mają tam wartości. Yy, napięcie w woltach tylko no sama geometria będzie i pojemności między nimi brane pod uwagę, prawda? O. Gdzie ja miałem to? Pobrane, o. Pomiary dwa. Myślę, że ciekawszą, ciekawsze będzie pokazanie transmitancji. Bardziej będzie to wszystko widoczne. I rozważyłem sobie cztery przypadki. Stack-up bez przeróbek. To znaczy w takiej postaci. Jak widać, dziesięć milców czy dwieście pięćdziesiąt cztery setne milimetra do warstwy drugiej stopa i to samo z, z bottoma i warstwy trzeciej. Rdzeń, tak zero przecinek siedem z groszami. Taka płytka czterowarstwowa, którą możecie dostać na przykład w G L C. Prawda? I dobra, zobaczmy sobie, zobaczmy sobie stacka bez przeróbek. Ogólny przypadek tak samo podzieliłem na kilka wykresów, żeby było lepiej widoczne. Czekamy. Zamuli mi ostatnio coś. Dobra, też takie kolorki wybrał, ale dobra, i tak zobaczymy sobie dokładniej na i pozostałych. Co można powiedzieć? Przypadek A i przypadek D, czyli ścieżka referująca do tej samej warstwy, to jest masy, i ścieżka gdzieś tak, no gdzieś na w obrębie tej płaszczyzny i ścieżka na krawędzi płaszczyzny odniesienia, no praktycznie jest to samo.
Symulacja od stu kiloherców do dziesięciu gigaherców. W każdym przypadku naturalnie się spada tłumienie do dwóch decybeli. No ale w pozostałych przypadkach, przypadkach już ta nie, czy niestandardowa alternatywna płaszczyzna odniesienia już nam powoduje powyżej gigaherca problemy. Powyżej dziesięciu, po, do, do gigaherca w zasadzie no nie widać za bardzo różnic, ewentualnie tutaj się pojawia na kilkuset megahercach jakiś rezonans, który być może pochodzi od, od laminatu. Kondensator ma rezonans na, jak to sobie policzycie, na około jedenastu megahercach. Dobrze, zobacz. I w kolejnych symula-, wynik, w innych wynikach, w innych symulacjach w zasadzie wziąłem pod uwagę tylko wyniki B, C i D, bo co można powiedzieć, zarówno dla transmitancji czy, y, czy reflektancji. Te przypadek A i D, czyli ten i ten w zasadzie są tożsame. Czyli ścieżka nam, no nie wiem jak to jeszcze by wyglądało z tym, z ewentualnym promieniowaniem, nie wiem, takiej ścieżki na zewnątrz płytki, ale no nie mogę tego sprawdzić, chyba licencja mi na to nie pozwala, na jakąś wizualizację tego pola trzy D niestety. Ale no wyniki z, tych, z tym reflektancji i transmitacji pokazują, że w zasadzie nie ma różnicy. Więc skupimy się na przypadkach B, C i E w dalszej części. Dobrze, przypadek B to jest ścieżka, która referuje do płaszczyzny zasilania, ale jest cały czas, ale ciągłej płaszczyzny. Tu sobie pozmieniam już kolorki, żeby było lepiej widoczne. No, widać, że można powiedzieć, że już w okolicach dwóch gigaherców ona już odbiega od tej prowadzonej względem mas-, względem masy. Pojawiają się tam dziwne jakieś tąpnięcia, fluktuacje, które zależą, zależą nam od przy całej geometrii laminy płytki, laminat i własności laminatu. Czyli już jest, tak, już jest taką no niepewną płaszczyzną odniesienia. Przypadek C. Ścieżka, która referuje nam do zasilania i przechodzi przez dwie płaszczyzny i występuje nam nieciągłość. No oczywiście na wyższych gigahercach jest coraz gorzej. Nawet podbija po, dla jednej częstotliwości pod dziesięć gigaherców i pewnie ten pik może nam pływać w zależności od całej geometrii. Przypadek E.
Ścieżka, która nam przechodzi z góry na dół płytki. No widać, że być, mo być może pomaga to, że większość tej długości ścieżki jest yy, na topie. Prawda, a nieciągłość mamy tutaj. Możliwe, że trzeba było się jeszcze pobawić z tą izolacją, z tym odstępem przylotek od, cały, od warstw w środku, może udałoby się to zniwelować. No ale widać, że raczej staramy się trzymać większą, dużą część, większość ścieżki trzymać na jednej warstwie odniesienia. Jeśli to możliwe. I tu ja założyłem jeszcze przypadek, co by było bez kondensatorów, ale że wy-, wyłączyłem te kondensatory z symulacji, to może tak samo jak rezystory. Luknijmy na ogólny przypadek. Dobrze. Odpalę sobie jeszcze ten poprzedni dla porównania. Bez przeróbek. Hmm, co można powiedzieć? Widać, że bez kondensatorów mimo wszystko może być gorzej, chociaż to zależy od częstotliwości. No, trzeba pamiętać, że kondensator może pomagać wracać tym prądom dla niskiej częstotliwości dopóki poniżej swojego rezonansu. Potem on no, się staje cewką, prawda? I ta jego impedancja rośnie, rośnie, aż w końcu będzie denerwująca. Chociaż... Hmm. Dobrze, zobaczmy sobie teraz. Weźmy może przypadek B bez przeróbek. Przyjrzyjmy się dokładnie, bo interesuje nas częstotliwości powyżej gigaherca, prawda? Do gigaherca... Nie, o, nie to. Nie to. I bez kondensatorów. Przypadek B.
Przypadek B, czyli ścieżka, która referuje nam do zasilania. No widać, że tutaj może nawet minimalnie pomagają tego, jest jakaś różnica o tam parę decybeli. Nie, co ja gadam, o co najwyżej decybel. Ale no powyżej kondensator już w zasadzie już nie działa, jego impedancja tutaj jest już powyżej, już za wysoka, już wysoka i czasem może powodować nam problemy, czasem nie. Zależy, czy nie wejdzie w rezonans z pojemnościami tam laminatu między warstwami. Przypadek C, kiedy przechodzimy przez dwie płaszczyzny, no, no jest minimalnie gorzej, bo tu już dobijamy do dziesięciu decybeli. Dla tych dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu gigaherców. I przypadek E. Ścieżka, która przechodzi z góry na dół. No tutaj dobija nam do tych siedmiu około przy dziesięciu gigahercach. Ale no tak się no nie powinno prowadzić ścieżek na takich, z tak, tak szybkich, z tak szybkimi sygnałami. No dobrze, to co możemy w zasadzie, co możemy z tym zrobić? Czy możemy tę sytuację jakoś poprawić? Skoro kondensatory, skoro kondensatory elektrolityczne są, mogą być tam takie, w zależności jaką one będą miały tą wypadkową impedancję, koniec końców, nie? Bo to jeszcze mimo wszystko są połączenia między innymi ścieżki jakieś, poligony masy, które też mają swoją, mają swoją rezystancję, indukcyjność cząstk-, cząstkowe. Tak. Najlepszym sposobem jest w zasadzie przybliżanie płaszczyzn masy i zasilania. No to teraz sobie zobaczymy, co się stanie, jeżeli zmniejszymy sobie tych zero przecinek siedem do zero przecinek cztery. zero przecinek cztery. I co jeszcze? Kondensatory włączyłem z powrotem.
No tu już widać, widać już tą poprawę. Ten pik teraz już z dziesięciu do minus siedmiu się zmniejszył, czyli o trzy decybeli, czy o połowę. I teraz sobie zobaczymy poszczególne przypadki. No, przypadek B, kiedy używamy zasilania, no to już okres, okresami tak się zbli-, zbliża, zrównuje z tym, z tą, która jest prowa-, z tymi, które są prowadzone po masie. Dwoma przypadkami A i D. No ale wciąż widać, że powyżej dwóch gigaherców to przewaga, masa ma już defi-, definitywną przewagę jako płaszczyznę odniesienia. Przypadek C, kiedy mamy tą nieciągłość na styku dwóch płaszczyzn, no przybliżając się do masy, no to zmniejszamy tą nieciągłość, prawda? I przypadek E, kiedy przechodzimy z góry na dół, z topa na botoma, no udało się do tych czterech i pół decybela, decybela to zredukować dla dziesięciu gigaherców. I teraz sobie zobaczmy, kiedy zmniejszymy sobie do dziesięciu milsów to, czyli to będzie dosyć cienka płytka wręcz. Nie wiem, czy ktokolwiek, czy ktoś to wykona. Taką cienką czterowarstwową. No, o, udało nam się pozbyć tego. Zielony to jest ten C, ścieżka na przypadek, już nawet nie będę tego odpalał. To jest ścieżka C, to znaczy ta na styku dwóch płaszczyzn. Przypomnę. No udało się tego nawet stępić, tego pika dla sześciu gigaherców. Dzięki temu. Ja to sobie zobaczę, zostawię jeszcze. No dobrze, ale no powiedzmy, że chcemy, tu mamy tu przykład, to co pokazałem, w zasadzie można używać dla płytek wielowarstwowych, ale tu mamy, znaczy o większej liczbie warstw niż większej liczbie warstw niż cztery, a tu mamy, a tu mamy zero przecinek siedem i powiedzmy, że chcemy to zostawić. No bo musimy mieć taką płytkę o takich, na przykład o takiej grubości, żeby ona gdzieś wymiarami weszła do jakiejś obudowy czy coś, coś takiego.
No z jednym tych sposobów jest właśnie zastosowanie poligonu masy na bottomie. To jest już świadomy wybór. Robimy to ze świadomym wyboru, a nie dlatego, że wierzymy, że magicznie nam masa, wylanie poligonu gdzie, masy gdziekolwiek, o czym już wcześniej mówiłem, pomoże. I dobrze, tu sobie wziąłem trochę większą odległość, z dwadzieścia pięć milców, żeby nam impedancji, na impedancję charakterystyczną tak nie wpływało za bardzo, a stanowiło raczej taką, a przybliżał, a raczej dodawało nam tej płaszczyzny odniesienia. I pospinane przelotkami, tak nie za gęsto, nie za rzadko. Zobaczmy, jak to wygląda. I to mam tutaj pokazane. To jest poligon masy bottom, to jest to jest tą, to jest ta, której przybliżyłem ją do dziesięciu milców, dwustu pięćdziesięciu czterech tysięcznych milimetra, tą wysokość tego rdzenia. No już wyglądają na bardzo podobnie, przy czym nawet, przy czym nawet wydaje się, że ten poligon masy działa nawet lepiej, bo ta ścieżka B, która referuje nam do zasilania, jest cały czas ciągła, no to już nawet daje radę. Już nawet stara się walczyć z tą, no ale masy nie pokona niestety. Bo to mimo wszystko, to się wszystko rozbija nam o, o, poje-, o te pojemności, bo i tak no musi to spłynąć jakoś ten sygnał. Czyli nam o impedancję P D N, linii zasilającej tego zasilania. No jakoś musi spłynąć do... O, znaczy pokazałem na bottoma, mówię o zasilaniu. No chodzi oczywiście o to. No dobrze, to sobie zobaczmy może tak pokrótku jeszcze reflektancję, czyli odbicie. No tam za dużo, za bardzo nie ma. Nie ma co do... Bo odpalę sobie jakiś przypadek, w sumie przypadek B z tą ścieżką referującą nam do zasilania. No, one tak wszystkie mają w zasadzie minus dwanaście, poniżej dwu-, minus dwunastu i pół decybela. No w tym przypadku nie, ale co zaraz wam pokażę. Zresztą, jeżeli przybliżamy tą płaszczyznę albo zwalniamy poligon na bottomie, no to ta wszystkie w większości, większość tych harmonicznych się będzie mieścić poniżej minus dwunastu i pół decybela. No to jest jaki W F S? No jeden sześć, jakoś tak chyba.
No to na niedopasowaniu nie tracimy aż tyle. To pytanie zaraz. Gdzie uciekają te decybele? Skoro mimo wszystko większość mocy wchodzi do płytki, wchodzi do ścieżki, a na wyjściu mamy te, mamy po zmianie płaszczyzny dla paru gigaherców nawet stłumione o minus sześć, tam dla jeden częstotliwości o minus dziesięć. Czyżby one promieniowały albo się kotłowały w środku? To taki trochę mój chłopski rozum, <laughs> że tak powiem. Jeśli ktoś jest bardziej w tym oblatany jeszcze ba- bardziej niż ja, to może niech się wypowie w komentarzach. Bo tak to wygląda, jakby one się promieniowały gdzieś. Tą energię. I tu można zobaczyć, co, co daje kondensator być może. Bez kondensatorów. O, widzicie. Bez kondensatorów nieco nam się o te parę decybeli pogarsza te dopasowanie dla małych częstotliwości. On jednak stanowi, pomaga się przepropagować tym małą częstotliwością kondensator. No ale on też ma właśnie swój limit, swoją częstotliwość rezonansową. Więc nie ma co na niego liczyć, tylko zwiększać tą, zmniejszać tą, to zwiększać to sprzężenie między masą a zasilaniem. Dobrze, co jeszcze? Tam tutaj, gdzie pokazuję, są te właśnie przypadki A i D. W przypadku reflektacji te one też są prawie niemal tożsame. A poza, nie, a poza te dwanaście i pół decybela przechodzą nam przypadki, kiedy, kiedy jest ta nieciągła płaszczyzna C i kiedy sobie przechodzimy. Mamy nieciągłość z przechodzenia z warstwy na warstwę. A to tutaj, nie, nie, to nie tutaj. Przepraszam. E, przypadek. Mhm, trochę się już... O, kiedy zmieniamy sobie, z... zmieniamy tą płaszczyznę i przechodzimy z warstwy na warstwę, z góry na dół, czyli z masy na zasilanie i jeszcze dwie, dwa przelotki, to już się robią nam problemy, prawda?
Weźmy sobie teraz przypadek, kiedy ta wyso-, ten wysokość tego rdzenia jest dziesięć milsów, czyli dwieście pięćdziesiąt cztery tysiączne milimetra. Jakiś ogólny. No. To wtedy te mamy, te odbicie jest poza tymi dwoma częstotliwościami dla dziesięć, dziewięć, osiem, siedem i dziesięć gigaherców poniżej minus dwunastu i pół decybela we wszystkich przypadkach. A ja albo sobie jeszcze to odpalę. I jeszcze jest dwa... E, nie, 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 to przepraszam. Parametry mi się pomyliły. S jedenaście, poligon masy bottom. I wtedy, kiedy zachowujemy ten rdzeń, grubość tej płytki i przechodzimy i wylewamy poli-, poligon masy na bottomie. No tam porobi-, podochodziły nam nie, niestety trochę rezonansów różnych, ale one są, ale mają ładną wartość. Nie odbijają. Bardzo ładne dopasowanie. Prawda? No to zależy może od gęstości pospinania tymi przelotkami i całej reszty geometrii. Więc tak, nie tracimy tej mocy na niedopasowaniu za bardzo. Tylko jakby z powodu tej zmian, z powodu płaszczyzny odniesienia jakby była, jakby ona się gdzieś wypromieniowała. Prawda? No i co, co na koniec można by powiedzieć? Tak naprawdę jakieś do dwóch, powyżej dwóch gigaherców to używamy tylko masy. Do gigaherca to w zasadzie one wszystkie się sprawdzają. Staramy się zachowywać tą ciągłą płaszczyznę. Nie robi, nie prowadzić ścieżek po takiej mozaice, bo to może nie wyglądało tak źle, bo mamy tylko tu dwa takie poligony. Gdyby może być tego więcej, no bo są jeszcze takie domeny jak jeden przecinek dwa wolta, jeden przecinek osiem i tym podobne, albo dwanaście voltów. To byłby wtedy w ogóle już cyrk.
Małe częstotliwości płyną kondensatorami, wysokie się propagują poprzez pojemności między zasila-, ma-, warstwami masy i zasilania. Wylanie poligonu na między sygnałem ma zna-, daje jakieś rezultaty dopiero w usasad-, w uzasadnionych, przemyślanych przypadkach. To było na razie, cześć. I w następnym, w następnych odcinkach może, kiedy ona już przyjdzie, paczuszka może w tym tygodniu, może nie, przejdziemy sobie do tego tematu z shorta. Jeszcze raz cześć.